Słuch swój racz wytężyć, prostaczku wątłej klasy. Pojęcie me ograniczone o tym, jak tam byt mościa rodzicielki, co to jej skóra w zrogowaceniach powszechnie wiadomo pokryta, niby zwierzę jakie owłosione, co je pewnikiem myśliwy z lasu wypłoszyć raczył, co to za napój chmielowy jakości wątpliwej w stanie jest swe ciało oddać przed przeprawą, co nad szlakiem handlowym przebiega, byle to jakiemu pachołkowi i spoczywa na tarkę do prania nad narzeczem i kurtyzanę ową powyżej wspomnianą rozsądził woźnica dorożką po wsi wozić. Pańskie pojmowanie, mam nadzieję, jest szerokim i do świadomości dociera, co przekazać się staram najrychlej jestem w stanie. Ze mną w dywagacje wdawać się nie warto, bo to procedura sensu pozbawiona, gdyż nasienie me spożywasz z prącia, nikczemniku o skórze z rogowaceniem pokrytej, nispoński obłoku, co po niebie krąży, członek na twą rodzicielkę i pogarda nad mościa rodzicielem spoczywa równie wielka.